M M A Rocks na obozie Profesjonalnej Ligi M M A w Warszawie. Z nami jest Józef Warchoł, witam serdecznie.
Witam serdecznie.
No to, to może tak na początek tutaj my jesteśmy akurat po pierwszym treningu z całego obozu. Jak się, jak się pan czuje tutaj na obozie z Profesjonalnej Ligi M M A?
Nie powiem, że rewelacyjny, ale klimat tej sali to przypomina mi klimat z dawnych czasów jeszcze tutaj, jak był boks, kickbox, obok dwa ringi. Tutaj graliśmy, technikę trenowaliśmy na tej sali, która obecnie jest oktagon i, i mata. Co prawda nie ma dzisiaj tutaj boksu, są dwie maty, są dwie sale, także praktycznie wszystko pod kątem M M A, tych sportów, których kiedyś nie było.
To wiadomo, że na obozie to tak z treningu na treningu będzie coraz ciężej, bo to będzie się kumulowało to, to zmęczenie. Myśli pan, że jest pan przygotowany na to, żeby tutaj do końca z młodymi wytrzymać trudy całego obozu?
To znaczy inaczej, powiem, na pewno ja jestem tutaj do zaprawy przygotowany, tej takiej mocnej, ciężkiej, bo nie próżnuję, przygotowuję się, odrabiam lekcje cały czas. No powiem, że ten trening to spokojny był dla mnie, bo trochę ciężej pracuję w Koszalinie, robię pewne rzeczy, no i tutaj znaczy spokojnie dzisiaj, wiadomo, to będzie się w sumie akumulowało wszystko. Tych treningów będzie, one będą wydłużone bardzo, będą dłuższe niż, bo ja w sumie robię takie krótkie treningi do godziny czasu, ale bardzo intensywne. Tutaj dwie, dwie i pół, trzy godziny trening trwa, więc więcej będzie rozluźnienia, więcej, więcej będzie odpoczynku. No ale też im będzie też odpowiednia intensywność, bo dużo jest takich swoich partnerów, z którymi będzie można skrzyżować, powiedzmy, no, się tutaj do walki. No i myślę, że, że tego, że na pewno to zaprezentuje jakimś tam dodatkowym, dodatkowym doświadczeniem.
Właśnie, kolejna walka dwunastego kwietnia, rewanż z Januszem Dylewskim. W kontekście tej walki nadchodzącej, na co tutaj pan kładzie główny nacisk podczas tego obozu sparingowego?
No, że to jest sport, to jest wielka niewiadoma, sport nieobliczalny. Mogę kłaść nacisk na, na parter, którego, który brakuje, a walka się może skończyć w stójce, więc tutaj no, jest to nieprzewidywalne. Przygotowuję się ogólnie, uniwersalnie. Staram się pewne rzeczy doskonalić, tutaj poprawić. Odrabiam lekcje cały czas. No i myślę, że, że, że no, ocena powinna być dobra.
E, Właśnie, pierwsza walka z Januszem Dylewskim e, przegrana. Dla wielu osób było to, to zaskoczenie, no bo rywal legitymował się takim, a nie innym rekordem. E, Jak teraz już z perspektywy czasu patrzy pan na tę e, walkę, która odbyła się pod koniec grudnia?
Ja powiem tak, że no, mój przeciwnik Dylewski to na pewno doświadczony fighter, pomimo to, że przegrał wiele pojedynków. Na pewno doświadczenie wyciągnął z tych pojedynków i no, ja to jestem laikiem, powiedzmy, no, jeżeli chodzi o M M A, potrafię się bić, no ale to wiadomo, to jest sport, który no, trudno wkalkulować tutaj sytuację, jak się może zakończyć walka, więc tutaj różnie się może potoczyć, więc szybko może to być do końca walki, można się tłuc, także to wielka niewiadoma. Także myślę, że, że Janusz też odrabia lekcję, albo po prostu może spoczął na, na laurach, więc myślę, że będzie ciekawy pojedynek. Ja będę miał wiatr, wiatr w żagle, bo walczę u siebie, wiadomo. No i na Janusz myślę, że tutaj do tej walki też będzie przygotowany.
E, On walczy ósmego marca na gali e, we Wrocławiu. Będzie pan oglądał ten, ten pojedynek, e, czy, czy nie lubi pan oglądać swoich rywali tak na, w, w, w innych walkach?
Na pewno lubię, to, to też y, jakiś tam y, człowiek zyskuje też y, doświadczenie też takie, które no, widzi, jak partner walczy, jak czy wygra, czy przegra, to, to też dla mnie jest na pewno jakaś dodatkowa, dodatkowa rzecz przed walką, która będzie w Koszalinie. Także zobaczę swojego rywala wcześniej, także będę miał okazję też dostosować odpowiednią taktykę walki.
Mam nadzieję, że się pan na mnie nie obrazi za to pytanie, ale e, no, jest pan legendą e, sportów uderzanych w Polsce. Dla, dla wielu to taka e, Józef Warchoł kultowa postać e, sportów walki. I nagle mamy taki obrazek, że, że przegrywa pan z, z gościem z rekordem e, zero osiem e, na, w- na gali M M A. Nie szkoda troszkę e, nazwiska i, i pozycji?
Nie, ja, ja, nie, ja powiem tak, że dla mnie sport M M A kiedyś nie był osiągalny. Teraz jest, pomimo to, że, że już jestem staruszek, pięćdziesiąt lat, ale nadal no, jestem w dobrej formie, chce mi się walczyć. Uważam, że, że jestem też takim przykładem dla, dla też dla młodych ludzi i nie tylko, że potrafię walczyć, lubię to, kocham to. Jest to dla mnie sport, pasja, w szczególności sposób na życie. A czy wygram, czy przegram, to zakładam, że, że cały czas zakładam, że wygram, że tu nie ma. To też jest okazja zarobienia jakichś pieniędzy.
Podtrzymaję swoje legendy dalej. Nie rozmieniam się na drobne, no bo po prostu walka to mój żywioł, to lubię się bić po prostu i to, to jest też okazja, żeby władować się na maksa, wyjść, poczuć troszeczkę smak adrenaliny, pomimo to, pomimo wieku. Nadal, nadal, nadal walczę i chcę walczyć. I też mimo dużo, różnych kontuzji, które, które mnie trapiły i trapią do, do tej pory, ale walczę i uważam, że to też dobry, dobry sposób na życie i, i też dla kibiców, którzy, którzy mi kibicują, i, a przede wszystkim moje córki, żona. Także jest to też no, dla mnie jakieś wezwanie, nowe wezwanie, już może nie w tym wieku, w którym człowiek kiedyś odnosił największy sukces sportowy, ale, ale to, to też wezwanie dla innych, no i też zostawiam jakiś, jakiś, jakiś duży yy, znak zapytania nad tym, że człowiek yy, pomimo to, pomimo wieku walczy i jest w dobrej formie i w dobrej dyspozycji. Wiadomo, że ryzykuje też dużo, znaczy nie, nie ryzykuję, że, że czy wygram, czy przegram, no to jak wygram, no to wiadomo, będzie też jakaś tam sensacja. Przegram, no to mi przynosi, bo przegrana z Dylewskim to, to naprawdę mi nie przyniosło. Przegrałem, odklepałem, udusił mnie, można powiedzieć, i to, to też nie przynosi mi jakiejś tam ujmy. Dostałem po pysku i tego. To jest sport walki. Wychodzę, nie boję się, walczę.
E, To jeszcze na koniec pytanie o sytuację w Koszalinie, bo tam imponująca liczba klubów na mieszkańca przypada. E, Lokalna firma, filia Berserkerów, lokalna filia Gold Teamu. E, Pan także ostro działa i działa także Andrzej Radomski, nastawiony bardziej na zapasy i grappling. E, Tych klubów jest sporo, to mm, proszę powiedzieć, czy, czy jest jakaś współpraca między tymi klubami, czy bardziej rywalizacja, jak to wygląda na, na koszalińskiej scenie?
Na pewno jest rywalizacja, rywalizacja, kto kogo zakopie, kto kogo, kto kogo pochowa. Na tej zasadzie, nie? Ja prowadzę klub bokserski, mniej już kickboxing. Klub bokserski, mam sukcesy sportowe od ministrów sportu, mam czterech, czterech ministrów sportu. Mam dyplomy za wybitne osiągnięcia sportowe w boksie i w kickboksie, więc wiadomo, no, jest konkurencja. Konkurencja, rządzą, rządzą ludzie, którzy no, podczas rządów tych przez okres czterech lat, powiem, że całą robotę utrudniają, utrudniają jeżeli odnosi popularność sportów M M A i nie tylko, bo, bo M M A, sport, który przyciąga widza, widza przed telewizory i na żywo, więc jest to sport, no, który no, publikę po prostu większą rzesza i, no i każdy, każdy chciałby, powiedzmy, zaistnieć, każdy chciałby obejrzeć jakieś ciekawe widowisko. Ja, ja jestem pierwszym propagatorem tego sportu w Koszalinie, bo w dwa tysiące piątym roku już, już organizowałem pierwsze walki M M A w Koszalinie. Potem zaczęliśmy z Mirkiem Oknińskim pierwszą edycję profesjonalnej ligi M M A w Czaplinku. Zaczęliśmy, potem zaczęliśmy ją w Koszalinie. Była to kosztowna impreza, a Mirek dzisiaj już robi dwudziestą którąś, ja będę walczył na trzydziestej pierwszej, więc tutaj ten sport się roz-, rozwinął i rozwija nadal i, i działa w tym kierunku. Coraz lepsi zawodnicy walczą, coraz lepsze walki są, także na pewno, na pewno to będzie cały czas szło w dobrym kierunku i, i, no i wiadomo, konkurencja, konkurencja jak wszędzie jest i, i, i ona będzie, także szkoda bardzo, że, że no jest napięcie polityczne w Koszalinie. Mam nadzieję, że najbliższe wybory nie tylko do samorządu, ale i do parlamentu zmienią, zmienią całą opcję tą polityczną i wszystkich tych ludzi, którzy rządzą w Koszalinie, ich nie będzie po prostu, nie? I tak, takie mam wrażenie i, i tak myślę, że, że tak się stanie, bo, bo co się dzieje, to jest nie, no, niewiarygodne. No, odnośnie samego sportu mówię, bo Koszalin kiedyś słynął ze sportu walki i słynie nadal, ale żeby się mógł rozwijać i, i nie tylko, to włodarze miasta Koszalina wytworzyli tak zwany od kilkunastu lat A Z S, która, który gra, który gra dla, dla elitki w Koszalinie i za około pięć milionów złotych rocznie z ratusza i ze spółek miejskich pieniądze wyparowują po prostu i, i to jest drużyna co roku od nowa, co roku cyrk od nowa i grają po prostu, grają, wygrywają, przegrywają, po prostu no, elitka się bawi w większej mierze, w mniejszej mierze, no, a, a młodzież zamiast chodzić do hali sportowej, ćwiczyć, zainteresować się różnymi sportami walki, po prostu kilkadziesiąt klubów padło i no i to jest najgorsze właśnie, że, że, że właśnie miasto nie wspomaga, nie wspomaga, nie, nie, nie wspomaga, nie pomaga właśnie w tym kierunku, nie rozwija bazy sportowej, tylko po prostu wydaje pieniądze na, na ludzi, którzy przyjeżdżają zza oceanu, gdzieś tam z Europy i po prostu sobie pogrywają, grają, no i to, to, to stanowi jakiś, jakaś niby promocja, nie, dla, dla miasta. To żadna promocja, po prostu to jest tylko tak zwana propaganda po to, żeby ludzi, ludzi, ludzi ściągnąć, a potem żeby do urn wyborczych iść i głosować na nich, nie? To jest ca-, cała, cała ta właśnie sytuacja, jaka się wytwarza w Koszalinie.
No to mamy nadzieję, że, że to się też e, pozmienia w, w Koszalinie. Z mojej strony to było wszystko. Dziękuję bardzo za wywiad. E, Życzę udanych e, przygotowań, udanego startu, tak żeby tej pracy trenerskiej i organizatorskiej. Jeszcze jakby chciał na koniec pan e, komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest tutaj e, chwila.
No, w szczególności tutaj pozdrawiam Koszalinian, tutaj wszystkim ludziom, którzy mogli mi tutaj y, pomóc, podziękować y, i tym wszystkim ludziom, którzy mi robią y, pod górkę, powiedzieć, że ja i tak wygram ten, y, to, to, co zacząłem i myślę, że, że będą żałować tego bardzo.
Dziękuję.